Hej, witajcie, z tej strony KarmeLova. Dziś spotykamy się u Emilki i u Oliwiera. Pograłam sobie z nimi już 4-5 dni, dosyć długo. I nastąpiły lekkie zmiany. Otóż takie zmiany, że Emilce odrosły włosy i zmieniła sobie fryzurę na takie dwa warkocze. Wcześniej miała krótsze te swoje włoski. I czekaj, moja droga, bo to sobie tutaj stroje zmienisz. Wcześniej miała krótsze te włoski i jak pamiętacie, miała takiego małego koczka z boku. Stwierdziła, że coś trzeba zmienić, bo już jej włosy lekko odrosły. I jak to kobieta, <laughs> lubi zmiany, szczególnie jeżeli chodzi o fryzury. No i ma tutaj, o, takie fajne dwa warkoczyki. Wygląda moim zdaniem prześlicznie, tak mega dziewczęco.
Oh, yeah, Behorm.
No, o, tak. I tak mi się podobało. Oliwiera to chyba raczej nic nie zmieniałam. On to jest niezmienny chłopak.
Yafis Bar. Oh.
Ożywiona rozmowa. A co tym gościu tańczysz teraz, tak? O Boże. Ale nie, chodź sobie tutaj z nią porozmawiaj. I dzisiaj Oliwier tak, ostatni dzień idzie do pracy i ma weekend wolny. I tak sobie zobaczymy. Nie, grać w grę nie będziesz, musisz programować.
Guido. Oh, Kima.
No, Emi flirciarska, bo sobie zrobiła kąpiel z płatkami róż.
Shanoi.
Tak zaczęła dzień. Mamy zimę. I słuchajcie, wiecie co, bo ja chciałam zrobić ten wieczór panieński i kawalerski,
Hello. Thank Blue. Schmazzle.
ale chciałam go zrobić na basenie, tam w tej miejscówce, co kiedyś żeśmy się parę razy spotkali z naszym klubem. No ale tak coś nie pasuje mi, żeby na basenie w zimie, nie?
Celia dress.
Tak stwierdziłam, że chyba przedłużymy to, troszkę przeciągniemy do wiosny.
FPR Blue.
No nie dużo nam już zostało, dlatego troszkę też sama grałam. Powiedzmy tydzień czasu został nam i postaram się już w przyszłym odcinku może, nie wiem, święta chyba świąt nie będziemy robić, bo to w sumie nie ten czas. Teraz mamy ładną wiosnę, znaczy ładną, <laughs> jako aktualnie deszcz pada za oknem.
Get sneak.
No ale mamy maj, nie będziemy się bawić w sylwestry i w te święta, dlatego ja sobie przegram z nimi sama ten cały tydzień, żeby Emilka z Oliwierem mogli sobie ten wieczór panieński i kawalerski zrobić na wiosnę, bo naprawdę szukałam jakiejś fajnej miejscówki, ale tamta jest naprawdę elegancka, bo jest tam co robić. I można sobie masaże zrobić, można sobie potańczyć, bo też tam jest parkiet do tańczenia, dlatego jest tam co robić, bo znalazłam też taką inną miejscówkę, która wygląda fajnie, ale totalnie nie ma co w niej robić. Jest fajnie zbudowana i na wodzie, tak jakby taki trochę morski kurort. O, i aplikację mobilną napisał, Boże, nie wiem, nigdy nie wiem, jak mam takie rzeczy nazywać. Wpiszemy po prostu apka i potem będziemy dodawać ewentualnie liczby do tego, bo ja nie wiem. Obiecujący debiutant, to proszę. Tak, skończyłeś, ale w sumie możesz sobie dalej pisać aplikację, bo tobie to i tak będzie potrzebne do pracy. Za 2 godziny masz 25%. A ty masz spoko reputację, gościu, ja to widzę. Ale mówię, jakoś specjalnie miałam też Emilce wykorzystać ten punkt, na razie nie wykorzystałam. Na razie nie potrzebuję, niech będzie tamten punkt. Chodź, moja droga, sobie tutaj jeszcze... Nie tańcz, tylko sprzątnij. Oj, ty. No, jak Oliwier pójdzie do pracy, to ja sobie coś tam z Emilką porobię i wrócimy do was wszyscy, jak nasz Oliwier wróci z tej pracy, bo mówię, do tej pory jak on chodził do pracy, to Emilka robiła pranie, oczyściła artefakty, takie wiecie. O, przeszukaj kieszeni i zrób pranie. Takie podstawowe czynności domowe, jak to tam w codziennym życiu wyglądają. Nic ciekawego. No, a ty zaraz pójdziesz do pracy, mój drogi, to dobrze, przyniesiesz hajs. Trochę tego hajsu nam się uzbierało, bo przy okazji w międzyczasie jeszcze Oliwier dostał awans, dlatego spoko. Tak, już mówiłam w ostatnim odcinku, że mnie strasznie irytuje. I zeszła! Że mnie strasznie irytuje to, że ta pralka się automatycznie nie włącza. Nie wiem, czy może jest jakiś mod na to, czy co, bo tak powinno być. Nie, że Emi to włoży te ubranie, jeszcze musi włączyć. To jest takie trochę męcząco irytujące moim zdaniem, bo no nie zawsze o tym pamiętam. Nie wiem jak wy, ale ja nie zawsze o tym pamiętam. Gościu, ty nie powinieneś iść do pracy? No właśnie.
75. Dobra, targa do tej roboty, ale mi to wyłącz, bo... Ty jesteś flirciarska, moja droga, no nie wiem. <laughs> Żebyś sobie kogoś zaprosiła? Nie, zaprosimy ich, jak Oliwia wróci z pracy. Dlatego ja sobie tutaj z nią coś porobię i odezwę się do was, jak już wszyscy będą w domu. Okej, jesteśmy z powrotem. Jak widać, Oliwier wrócił z pracy spięty. No ale to nic, gościu, teraz będziesz miał 2 dni wolnego. I w międzyczasie, jak tutaj sobie z Emilką pogrywałam, przyszedł do nas Bjorn. No to co? No to nie przyszedł Emi sobie. Nie, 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 Emi, stój. No i zeszłaś. To jest troszkę irytujące z tego, że te simy tak wolno reagują. I jak już wejdą na schody, tak już koniec. Już nic nie będzie. Oli tu się relaksuje. W kąpieli. Tu mamy jakąś pocztę, nie mamy poczty. Dobra, pogadaj sobie jeszcze z tym Bjornem. Wręcz muskułę <laughs> na siebie. Penny, co to jest? Aha, nie, na Festiwal Smoków nie idziemy. Sztuczka <laughs> z ręcznym brzęczykiem. Aha, bo my już tutaj w sumie wszystko ogarnęliśmy. Wypadałoby znowu pojechać. Żeby artefakty. Chociaż czekajcie, bo coś mi się wydaje, że jeszcze Oli ma jakieś artefakty, nie? Emilkowe, no pewnie. Dodaję jej te artefakty, mój drogi. Tobie nie będą potrzebne, a Emi z chęcią się pewnie nimi zajmie. Obada pogląda. <laughs> Okej. Wieczór talentów. Idziemy na wieczór talentów? A to tylko z tym. Czy będziemy mogli wziąć jeszcze Emilkę? No dobra. O kurczę, gdzie to ten wieczór talentów jest? Gdzie my żeśmy wylądowali? Zapytaj, jak minął dzień, mój drogi. Wszyscy poleźli. Halo, co się dzieje? No zejdź na dół. No to, ale nas wystawiłeś, stary. No po prostu nie wierzę. Co to w ogóle miało być? Nie, może nie rozmawiaj z nim. No i patrzcie. Seriously? No dobra, Oli, wracaj do domu. Jest, wróciliśmy. Ale ten śnieg pięknie błyszczy, nie? Czy my skończyliśmy? Skończyliśmy chyba dawać. Ty jesteś głodny. No to weź sobie resztki.
A ty, Emi, my tu mamy jakieś śmieci, bo już któryś raz z rzędu ktoś chce te śmieci wywalić. Aha, tu, dobra. To wyrzuć. Wyrzuć to. Już jesteś ubrana i tak. Czy Bjorn już sobie poszedł? Nie. Dalej jest. No dobra. Brat nam jakiegoś, nie wiem, prima aprilisa zrobił, wkręcił nas. My pojechali. Nie wiadomo gdzie. Nikt tam do nas nie przyszedł. On był chwilkę i potem się zmył, uciekł. Strollował nas dziad jeden. Ach, no trudno. A to co ty mu chcesz zrobić? Objąć? To obejmij. No, czemu nie? O, pocałuj.
Andola.
No. Pięknie. To tak, to do ciebie. Gratuluję awansu. Co powiesz na uczczenie go wspólną kolacją w miejscu o nazwie Urban Garden? Okej. Chodź. Pewnie. No, w sumie dobry pomysł. A czemu wy wszyscy jesteście tak wieśniacko ubrani? Znaczy, ty Oli okej, ale Emi... Weź cichy ślub. Oj, nie tak. Stroje, zmień strój. Ładnie się ubierz. To podoba mi się. Tym razem już sobie nie usiądziemy tutaj, tylko może zamówimy. Czy ci już zamówili? Ci już zamówili. No dobra, no to poprosimy o stolik ten. Aha, bo ty się miałaś przebrać i ci skasowałam. No trudno. Czekajcie, może w tą stronę będzie łatwiej nam oglądać wszystkich. Tak, poproszę stolik. I przy okazji tutaj proszę, moja droga, zmień strój. Zmień ten strój. Dobra, to ja ci zmienię już tak o inaczej. No. I co? I właśnie, tu chyba tylko 4 osoby wejdą. A Oli, nasz główny bohater,
Bow down.
to jest właśnie ten ból.
Kimono
Jezu, jak ja tu latam. Usiądź tu. Ty usiądź tutaj. Przestań gadać już z tym biurnem, bo przecież ileż można. Oli, i ty zamów do stolika. Tak.
Yubina Palachaba.
Bo w końcu to twój awans będziemy czcić, nie? Napój gazowany. Szału nie ma tutaj z tym. Korzenny napój. Wszystkim machniemy.
Okej. Tutaj nie jesteśmy jakoś specjalnie głodni, dlatego weźmiemy sobie przystawki. Paluszki, frytki, chipsy, bułka, chipsy z salsą, po prostu zupa dyniowa, o. Bierzcie wszyscy zupę dyniową. Wszyscy. Pyk. Dziękuję. O. I tak sobie tutaj porozmawiamy. Biurn, ja nie wiem, gdzie tu usiądziesz, naprawdę.
Leno Blofa.
Ale trudno.
Sensibi Kinniku.
Przyjazne. Zapytaj o zawód. No pogadaj tu z tym biurnem może. Przyjazne. Dyskutuj o strategii. Aha, Karolina bezrobotna. No dobrze. Trochę smutno, nie? <laughs> Że nie ma miejsca. Ale nie myślałam, że to akurat wszyscy tutaj przyjdą. Myślałam, że jak nas... Boże, kto to nas zapraszał? Karolina chyba. Że tylko we trójkę przyjdziemy. No ale trudno. Jakoś zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tu chyba tylko 4 osoby wchodzą. No. No trudno. Dobra, chodź tutaj sobie porozmawiasz też to jest Liberty chyba. Zapytaj o zawód. Przyjazne.
Zarpy.
Mhm.
Bon and Gravi?
Pokaż zdjęcia. Podoba mi się ta sukienka. Bardzo ładna jest. Liberty pracuje jako czyścicielka modułów kosmicznych. O proszę.
Grenea.
Ciekawe, ciekawe.
Tribal Dorm. Awini?
Tak, jemy sobie elegancko. Tylko ty może byś sobie też usiadła, co? O Jezu, siadnij sobie tutaj.
Wubuna Palataba.
O Boże, gdzie wyjdziecie? Aha, zdjęcia sobie pokazywać. No dobra, no. To do nas? To do nas było. A, tutaj dwójkę usadził. No ciekawe.
Levite Boris.
Bardzo ciekawe. O czym jakby się tu pousadawiacie. Więc nie będę ruszać. 100 lat, Oli! Znaczy 100 lat. Już gratulacje ze zdobycia awansu. Dobra, to ty już, o, usiądź. Aha, wy się tutaj pousadawiacie. No i fajnie w sumie. No i jedzcie, ja mogę z tobą tak rozmawiać przez ten? Czy nie bardzo? Chyba nie bardzo. No dobra, no to porozmawiamy sobie tutaj może Karolinka.
Rouge.
Sekrety gotowania.
Gimpa.
To co za pan Michał Kurek, okej. A ty nie dostałeś, Wiktor? Ojoj. Przykro mi bardzo.
Oh, but
O, ta tu przyszła. No dobra, no Zoe, to teraz już możemy z Zoe pogadać.
Subao Havery.
No.
Nibahana.
O, widzicie, tak trochę nam ta zima poprzeszkadzała. Tobiasz się znalazł. Tobiasz. Nie, nie będziemy narzekać na potrawę. No, zupa dyniowa powinna być dobra. Gdzie jest Tobiasz? O tu. Rozmawiaj sobie, plotkuj o sąsiadach z tym, z braciszkiem.
Bobi Eats Quest.
A ty co tu zapisujesz, moja droga? Co ty tu kelnerką jesteś? <laughs> Zoe? Co to było?
So
Nie no, romantyczne? Nie.
Maline.
Wszyscy ładnie sobie usiedli. Oli dumny. Pochwal wygląd. Oli dumny, że... Znaczy Oli. Emilka dumna jest ze swojego przyszłego męża. Tak pięknie awans dostał. Pnie się w górę na szczeblach kariery. I ma nadzieję zostać sławnym tym. Kim on tam ma zostać? Przedsiębiorcą ze start-upem. Tak, taką karierę możeśmy wybrali. A to mimo, że to jest mniej płatna niż ta druga opcja, ale tamta druga opcja mi się nie podobała godziny. I stwierdziłam, że niech będzie ta. Już po ptokach przepadło. <laughs> Będzie tak. Sobie rozmawiasz z Tobiaszem. No dobra. No to tu sobie pogadajcie. Może nie, no. Rozmawia w stylach tańca. Jak się tu przysiadacie. O, co za sierota wypierdzielił. Żarełko. No nic. No to co? Będziemy pomału kończyć, nie? Tu, Karolina, tu. Pogadamy sobie o jakiejś historii. Śmiesznie, że oni tak tutaj stoją. Ale no dobra. A to nie ma takiej opcji, żebym mogła na przykład spiknąć kogoś? Na przykład powiedzieć, że słuchaj, ta i ta jest fajna? Czy to było w inni Simowie? O. Spiknij z... Czemu ja cię nie mogę spiknąć z Karoliną? No dobra, z Zoe. Co ty na to? Ona jest fajna też.
Oh, yo-yo.
Zoe to chyba niezła sztuka. Przedstawię się, gdy ją zobaczę. O, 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 patrzcie, patrzcie. Dał jej róże. Jak słodko. Dzięki za poznanie nas ze sobą. Zoe, ja jesteśmy parą, ale fajnie. No i pięknie. No i cieszę się, że Tobiasz znalazł sobie drugą połówkę. Będzie miał z kim przyjść na ten... Na wesele. Elegancko.
Zarpy. Ugh.
Fajnie. I jak tam? Aha, ty idziesz do kibelka. Dobrze, to idź do tego kibelka. To ty się zapytaj Zoe, jak tam przyjazna, żywiona rozmowa. I co, Zoe? Mam nadzieję, że mój brachol się dobrze spisze.
Oh,
Jeżeli będzie, wiesz, coś tam nie teges, to dzwoń, wal, ja go poustawiam.
Shamaza.
Żeby było wszystko ok. Ty myślisz o Bjornie. Zoe, przestań.
Zafis. Peachy? Benjit?
A Bjorn ma kogoś w ogóle? Ty już zrobiłaś tą toaletę? Ja bym cię zapytała, czy jesteś w związku? Bjorn? Chociaż w sumie tak bym mogła zobaczyć. Aha, Bjorn ma żonę. No dobra. Wiktor też. Bez pracy przyjaciel, sąsiad, młody dorosły. No dobrze.
Isa. Buddy.
O, się przytulili, jakie słodkie. Słodziaki. No. No tak, jesteście małżeństwem. Dobra, no bo chciałam jeszcze Karolinę z kimś spiknąć, no ale już nie mamy wolnych mężczyzn w naszym klubie, dlatego no trudno, już będą sobie musiały same radzić. No ale fajnie, żeśmy ich spiknęli. Dobra, to już druga w nocy. Oli. Co ty robisz? Aniołki, kuźwa. O, następny. Aniołki na śniegu, no nie. No ale dobra, żegnamy się już ze wszystkimi i będziemy wracać do domku. Podróżuj. Nie, nie, nie. Popodróżujemy tylko z naszym Oliwierem. No i dobra, o nie, <laughs> znowu zapomnieliśmy zapłacić. Boże, ja to jestem naprawdę sierota. Okej. To wy sobie jeszcze barabara zróbcie na dobry sen.
Dość długi był dzień, intensywny. No i co? I tak jak mówiłam, chociaż tutaj Oli ma teraz wolne, dlatego wydaje mi się, że chyba jeszcze jeden odcinek będzie z weekendu wolnego Oliego, a potem sobie cały tydzień już sama przegram z nimi, żeby poczekać na tą wiosnę. Bo już ta wiosna była. Idziecie, moi drodzy, się barabarować? No. I tak zrobimy. Czyli jeszcze jeden odcinek będzie z Emilką i Oliwierem, taki jakiś, nie wiem, może na jakąś randkę sobie pójdą albo co, zobaczymy. I co? Ja się będę z wami żegnać. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!